Witam was, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. A to kolejny odcinek z Minecrafta na modach. Tak jak widzicie, straciłem mój backpack. Nie wiem gdzie, nie wiem kiedy, teraz mam jakiś mały. I co chwilę, przed chwilą weszłem do świata i patrzę, że nie mam waypointu. Muszę go co chwilę stwarzać. Ale dobra, mniejsza tam o waypoint. Nie wiem, co dzisiaj będę robił. Tak jak widzicie, zmieniłem tę ramkę też. Nie wiem, czy to ramką można, można nazwać. Auć. I teraz mam na przykład ocelot nie jest groźny. To to pokazuje. A, a. Czy teraz właśnie robi się noc? Proszę nie. O Jezu, tak, musiała. Musialiście. Naprawdę w tym momencie. To, że wracam się do... Zaloguje komputer. Możliwe, że się pojawi kiedyś za odcinek z G T A pięć. Żeby, no, wiesz, czy idzie online, czy wolicie fabułę. Ja ostatnio nie gram na online, przyznaję się. Grałem dwa tygodnie temu ostatni raz, bo wtedy mi się zepsuło. Efekty dźwiękowe w tle, to nie moja wina. No, ja już to moja mama była pewnie moją siostrą. Na obiad. Tak mówię o tym, mówię przed chwilą, aż Minecraft dokładnie. A, no nie, no nie wierzę, spadłem z, ze własnego domu. Muszę zbudować chyba niżej położony domek. Nie wiem. Screenshoty robiłem, to po, po prostu nie moja wina na screenshoty. To nie ja je robiłem, przyznaję się bez bicia. To nie ja robiłem screenshoty. Dobra, y, skaczemy tam. Czekajcie. Wezmę rozbieg. A, tylko nie. Wow, fart.
Fart. Serio ja miałem farta. Dobra, czekajcie, czy my się rzekamy? Jeśli postanowiłem odwiedzić ten biom, o którym chyba w ostatnim odcinku była mowa. Kurde. Zacząłem już to denerwowanie, jestem, denerwuję mnie bardzo, przyznaję się. Nie, po co tutaj budowałem jakiś durny domek, który jak nie wiem. No ja nigdy nie lubię budowania. Architektem jestem, sam też się przyznaję. Dobra, życie, rynek. Czy... Oczywiście ja jestem tak głupi, że się nie przygotowałem kompletnie do wyprawy. Pospolite, tak jak w tamtym odcinku. Jak już przejdę, znowu wrócę do tego tematu G T A. Jak już przejdę całą fabułę z wami, spróbuję. Jak nie z wami, to dobra, to spróbuję też nagrywać po przejściu całej fabuły coś tam z modów. Czekajcie, wyrzućmy tym jajkiem. Nie, nie dropło nic, chyba. A, Rotten Flesh, ble, fuj. Nie chcę go. Ocelot. To co wam na początku pokazywałem w sumie. Oceloty głupi są, choć chciałbym kota mieć, ale ryby nie mam. He. Jestem śmieszny, żartuję. Jezu, ta droga mi się już tak myli. Dobra, to niedługo będę musiał nowy ten, nowy miecz zrobić. W poprzednim odcinku się go trochę zmarnowało. Po co schodzę po dirt, bo dirt mi jest potrzebny do wejścia niestety. Jak te mięso tak szybko lecą. Co chwilę muszę jeść te durne steki.
Ej, diaksy by mi się przydały, ale nie wiem. Ej, mogę zrobić diaksowy kilo. Bo oczywiście zmarnowałem na zbroję. A miałem się przyszykować. Węgiel, żelazo, trochę drewna, jakiś tam crafting piec, żarcie. No dobra, diamentów nie będę brał. Skóra jakby backpack mi się skończyło w nim miejsce i dobra, wszystko do backpacka. Bum, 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 bum. Chciałem backpack do backpacka, Jezus Maria. Dobra, znowu spróbuję znaleźć się i zrobić sobie drugi backpack. Kolejny fart. Zresztą sami widzieliście. A! Ratunku! Jestem biedny w, Mine- w Minecrafcie. Tak, jak to kiedyś moje pisane Minecraft. A, tak, naraz każdy zaczął mówić Minecraft. O, ale mało się zbroja, ale mało mi się zbroja zmarnowała. Jak na to popatrzyłem. Jak drogę szedłem wcześniej? Tak przypadkiem pytam. Chyba tak. Droga czy nie droga i tak gdzieś dojdziemy. Ej, krowy. O ty marzyłem. No cześć. Jak życie? Daj mi skórę, dziękuję. Żarcie też może być i jak też. Dzięki. Ogólnie znalazłem bardzo fajny tryb, który nie, nie, przy, nie przybliża jest taki. Tam dalej. A to już typów jest. Dobra, zjedźmy tego raw beefa. Ale mało on dostaje. Chciałem jakiś lepszy level. Na krowach chyba tak dziesiątego nie naekspię. A mur. Dobra, wynicy chyba expa nie dadzą, nie dają. Zresztą nie wiem. Ale się przestraszyłem tamtego czegoś. Krowa! Dajcie mi jeszcze trochę skóry. A, nie dałaś skóry. Hańbać. Krowy. Uf, je. Dobra. Już mogę zrobić sobie dwa nowe backpacki.
Ej, za niedługo dziesiąty level. Tam krowa. Go, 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 o krowy. To nie stamtąd gdzieś ja przyszłam tutaj? Nawet już nie pamiętam miejsce spawnu. Ui. Ty, nie straciłem, ogarniasz to? Dobra. Kałamarnica. Trzymaj. Kałamarnica kolejna. Kurde, mam tylko jeszcze dwanaście uderzeń. Te krowy mi zdejmują po jakieś dwa. Tak. Po dwa uderzenia. Ile jeszcze? Siedem uderzeń, ale mało. Cztery. Na tych dwóch spróbuję te cztery. I mi się powinno. Raz. Dobra, na szczęście to... No nie wierzę. Kurde, muszę... Muszę sobie nowy miecz zrobić, bo nie przeżyję. Dobra, te dwa uderzenia, ostatnia krowa. Co? No ile to żeś odejmuje? Wypadł mi ze sadu. Szybko, nie wiem, do tego czegoś. Ty, kajf. Nie, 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 wychodź, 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 wychodź. Przepraszam mnie. A no, kurde, nie. Tutaj mi że tak mnie przyszło. E, e, wierzę w siebie, że mam e, chociaż dirta. Nie mam, dobra. Trzeba będzie przeżyć. Kobla nawet nie mam. Ja cię kręcę. Postawię tutaj crafting. Um, I nikt mi nie wejdzie. Dobra. No. No. Dzięki. Tam, tam, tam. Tam. Dobra, nie ma się czego bać. Mam dwieście pięćdziesiąt jeden uderzeń. Miek ani troszeczkę. Um, tak? Zaczekajcie chwilkę. Tak, mamo? Zaczekajcie dosłownie minutę. Woła mnie mama. Jak słyszycie.
Tak? Możesz mi powiedzieć, synu mój drogi, co przykład aparatu robił w zielonej szklance? Gdzie masz aparat? A gdzie pudełko?
W zielonej szklance, klucz do aparatu. Dobrze, że na talerz oddałem.
Dobra, jestem z, jestem z powrotem. Mama o kluczyk się czepiała. O, będzie. Co tam tak świeci? A, to lawa, spoko. Jezu, myślałem, że to jest wiedźma. Do wojny idziemy! Na wojnę. Nie mam dobrego zbyt ammo. Ale dobra, walić to. To tak brzydko powiem. Ho, ho. E, nikogo tutaj nie ma. Co się nazywa? No. Czy tam stoi Endermany? Stoją czy nie? Nie, nie, już się boję. Szkielet! Szkieleton! A giń, giń, giń. Na prawie na hita cię miałem, tak naprawdę to nie. Domek, dwieście trzy. Ty, nie zauważyłem tego małego skubańca. Choć to nie był mały zombie, ale... No, uciekaj ode mnie, wypadł z baru. Expo, nie zabrałem expa. Dziesiąty level, pięknie. Tam są dwa szkielety, o ile dobrze mówię. No co z tym durnym expem? No, chodź już do mnie. A, dobra. Dwa szkielety, nie mam was na hita, właśnie oberwałem. Ha, ha, ha. Nawet trzy, kurde! Oszczelują mnie. Oszczela, oszczelwują. Nie wiem, co ja mówię. Ja chcę tylko expa, daj mi życia. Ty! Ty! Kurde, co one mają takiego dobrego cela? Creeper! Kurde, ale wysadził. Przyznaję, brawa dla creeperów. Dobra, w wodzie to sobie wysadzaj, kurde. I tak nic mi się nie stanie chyba. Cienia. Kolejny idzie. O, o. A, cztery creepery! No czy to nie jest już przesada? Ratunku. No jeszcze ci się na mnie przyczalili, ja stąd spadam. Homo. Ej, bo chyba uciekłem creeperom. Mam taką nadzieję. Siema krowa, nara krowa.
O, chyba żyję. Chyba. Chyba. Tylko mogę powiedzieć. No. Guziki mi się pomyliły. Zamiast shifta wziąłem control. Brawa dla mnie. Jest dopiero północ, a ja ledwo żywy tutaj przyszłem, kurde. Dobra, chyba tak shifta. Nie. Jeszcze jeden raz i przecież tutaj umrę. A ja tego nie chcę. Czekajcie, bo mam dużo drewna ogólnie, które mam w backpacku. Crafting, drewno. Backpack wypadł. Nie no, nie to. Dobra, bo to przy okazji nikt mi tutaj nie wejdzie, kurde. Oj, luj. Czyli po co ja to robiłem wszystko? No, no, no. Co ja robię z tego? Mam takie pytanie. Który to? Ten mały zombie? O, mi dali. Spróbuję ich zestrzelić. Na niektórych spróbuję. Zobaczę też przy okazji. Ale gdzie jest ten łuk? No zatrzymaj się. O tak. Nie trafiłem, ale tylko tam Kuba zaraz spadnie. Ja tam tego zaś. Ty! Ci ty po prostu. No nie mam chyba. A! Drewno! A! Będzie ze mną słabo. Otoczony przez zombiaków. Zaczekam do dnia, wtedy się... O kurde, nie mam już strzał. Dobra, z tych łańcuchem mogę.
Żelazo. Ja mi dał żelazo. Dobra, dać żelazo. Na górę. Dzień się robi. No jest zmartwychwstanie. I trzech z kolejne śmierci. No jaki? Dlaczego? No. Ty mały zombie, zombie. Dobra. O mój Boże, jakie cieniasy. A ja się ich bałem. Tak szczerze to się ich nie bałem. I tak za chwilę wszystkie poumierają. Dobra, dzięki. Dzięki za uwagę, dawać expa. Żelazo też. Plesze mogą się kiedyś przydać. Dobra, zbieram swoje rzeczy i wypadam stąd. Dobra, bo lecę. E, mam, mam. Dobra, te rzeczy backpacka wszystko. No, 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 no. No, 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 dzięki. I to tu. Przeskoczę? Nie. Jak zwykle. Co tu jest? A, to ja to w poprzednim odcinku chyba zbudowałem. sto siedem metrów mojego domku. Jej, wreszcie od walki. Ale kurde, cztery hipery po prostu nie szły. Pomyślał, przeżyłem. Aha. Rozwaliłem jestem. Dobra, tutaj już nie przeżyłem. Jeszcze pięćdziesiąt jeden metrów. Trochę pójdę tak jak naokoło, że tak powiem, będzie dalej. Tak nie, jest bliżej. Co było dalej ostatnio? Kurde, ci ty po prostu. Zbliżam cały czas. Macie. Dobra. Ej, już niedawno to zrobiłem ten miecz, już nawet w tym odcinku. O Jezu, dirt. Niezbędny do przeżycia, do wchodzenia do mojego domka. Wchodzenia, nie wiem, zresztą. No nie wierzę. Nie wierzę w to, co, jak ten dirt mnie kurde troluje po prostu. No to jest troll, ja zbieram dirt, a on obok mnie sobie przelatuje.
Dobra. Jakoś wlazłem. Aha. Jakoś. Trarararam. Teraz tu, teraz tam. Hops na dirta. I jestem w domku. Wreszcie. E, dobra, czas się wypakować. Czyli że wszystko z backpacka. Myślałem, że to będzie gorsza przygoda, na przykład jakieś cave'y, ale to była tylko na ekspienie. A ja się tak przyszykowałem. I pochodnie to sobie w sumie zostawię. Dobra. To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!